Młynarska w końcu nie wytrzymała. Musiała pokazać zdjęcie ze ślubu. Minął miesiąc, odkąd Paulina Młynarska w tajemniczych okolicznościach postanowiła wziąć kolejny, piąty ślub. Dziennikarka przysięgała miłość ukochanemu w nietypowych okolicznościach. O tym, że wydarzenie odbyło się w słonecznej Grecji, poinformowała w mediach społecznościowych. Na temat szczegółów uroczystości jednak milczała. Aż do teraz. Młynarska długo szukała prawdziwej miłości. Paulina Młynarska nie miała szczęścia w miłości. Jej cztery małżeństwa zakończyły się rozwodami. W końcu jednak dziennikarka odnalazła szczęście. Wszystko dzięki jednej decyzji. W 2018 roku bowiem postanowiła rzucić wszystko i przeprowadzić się na Kretę. Tam obecnie wiedzie spokojne i ułożone życie z nowym partnerem. Początkiem lipca media obiegła informacja o tym, że Paulina Młynarska wzięła kolejny ślub. Faktem tym pochwaliła się na Facebooku sama zainteresowana. Paulina Młynarska-Hume i Kenneth Hume mają przyjemność ogłosić, że 5 lipca 2024 roku wzięli ślub podczas prywatnej ceremonii w Kolimabari na Krecie. Posyłamy wszystkim mnóstwo ciepła prosto, dzieląc się naszą radością, napisała 6 lipca na swoim profilu. Wtedy zapewniała fanów, że nie ma zamiaru ujawniać szczegółowych informacji na temat swojego ślubu. Nie tak dawno gwiazda chwaliła się za to, że wraz z mężem spędza cudowne chwile na greckiej wyspie. Pokazała, jak z ukochanym smakują lokalnych dań w zachwycającej restauracji z widokiem na morze. Paulina Młynarska nagle zaskoczyła fanów. Tak wyglądała w dniu ślubu. Dziennikarka w końcu postanowiła zmienić zdanie i zdradzić fanom nieco informacji na temat swojego greckiego ślubu. Zamieściła w sieci zdjęcie, na którym widać, jak uśmiechnięta trzyma bukiet egzotycznych kwiatów. Ubrana jest dość nietypowo, jak na dzień wesela. Ma na sobie luźną, zieloną sukienkę. Kadr zdjęcia jest niestety dość okrojony, dlatego nie widać na nim ani prezenterki w pełnej okazałości, ani żadnych jej bliskich. Minął miesiąc od naszego ślubu. Bardzo nie chcieliśmy robić wokół tego zamieszania.
Jednak już nie jesteśmy tematem. Uff, dlatego z opóźnieniem, ale z całego serca dziękujemy za piękne życzenia, których było tak wiele. Thank you for all the wishes. A na zdjęciu szczęśliwa chwila sprzed miesiąca, napisała pod zdjęciem. Prezenterka w końcu wyjawiła, dlaczego jej piąty ślub owiany był taką tajemnicą. Widać, że nie chciała, by media zbyt mocno analizowały jej życie prywatne. W komentarzach pod postem znowu pojawiła się lawina gratulacji. Coś pięknego. Bądźcie otuleni miłością. Gratulacje. Widać tę radość na twarzy. Serdeczne życzenia i gratulacje. Fantastyczna radość i ja się raduję, widząc tak szczęśliwą i uśmiechnięta panią Paulinę. I niech ten uśmiech i emocje pozostaną z wami do końca życia. Pisali zachwyceni fani. Widać, że Paulina Młynarska w końcu odnalazła szczęście. U boku Kennetha Hume wydaje się być bardzo radosna i spełniona. Z pewnością też greckie słońce sprawia, że dziennikarka w pełni może cieszyć się życiem.